Hejka! Dziś odpowiadam na Wasze pytania. Było ich tylko kilka, a więc y, ten y, filmik nie będzie jakiś długi. Miałam też zrobić słonia. Oj. No i zrobiłam i będzie to w tym filmie. Więc to ja będę gadać i robić. I pierwsze było, ile mam lat. I oczywiście pozdrawiam osoby, które napisały i zadały mi pytania. Pierwsze pytanie, czyli ile mam lat? I nad tym pytaniem bardzo długo się zastanawiałam, czy odpowiedzieć, czy jednak nie. I chyba nie odpowiem, ale możecie zgadywać. Pod dobrą odpowiedzią, od, odpowiedzią em, dam serducho. I mm, no, nie odpowiadam dlatego, że po prostu boję się, że zaraz będą jakieś niemiłe rzeczy pisane i tak dalej, no ale trudno. Przejdźmy teraz do czegoś innego. To pytanie były <laughs> bardzo też ciekawe. Ogólnie to jakbyście nie wiedzieli, to teraz wkładam takie coś do uszu, że jak to się nazywa? Zatyczki do uszu, no. Nie wiem czemu, ale wkładam. No i następne pytanie to było, czy masz esse? Tak, mam esse. Dzisiaj mam esse, bo dzisiaj jadę na konie. Jestem szczęśliwa. Um, a więc też dlatego jestem happy. Happy, happy, happy. Następne pytanie było, czy wolę koty czy psy? Ja szczególnie wolę psy. Koty też lubię, ale jednak psy wolę, bo no wiadomo, spotykam się z nimi co, codziennie i po prostu je wolę. Jasne? Jasne. Następne pytanie było, czy nagram Gacha Live. Mm, ja mam Gacha Club, nie mam Gacha Live, ale mogę nagrać też Gacha Live. Zobaczymy jeszcze, jak tam będzie z tym wolnym u mnie. I jak będę miała bardziej taki czas wolny, może w sobotę mi się uda, albo w niedzielę, to wtedy nagram. Następne było pytanie, co najbardziej lubię jeść. Ja najbardziej lubię jeść, no wiadomo, maka, ale pewnie to chodziło o co, na przykład po prostu co lubię jeść. Ja najbardziej lubię z maka jeść cheeseburgery, nie wiem czemu, ale ja tak sobie zawsze zamawiam dwa cheeseburgery i po prostu frytki, więc to tyle. Też lubię bardzo pi- pizzę i sałatki różne, więc tak. I następne pytanie to e, bilard, bilard czy kręgle? Mm, w sumie to nie wiem, ale w kręgle nigdy nie grałam, serio. E, grałam e, w bilard w, na wakacjach, więc wybiorę jednak bilard.
I ostatnie pytanie, czy ktoś mi się podoba? Mm. Teraz na razie nikt. Mm. Kiedyś mi się podobał ten, ale to były... Kiedyś mi się podobał taki... Jakieś, o, jak chodziłam do przedszkola, to um, podobał mi się taki chłopak, um, ale y, on był strasznie wredny i chamski. Um, no i um, potem ja poszłam do innej szkoły, on poszedł do innej i nawet lepiej, bo on był strasznie chamski, a ja po prostu nie lubię chamskich osób. Więc to na tyle. Ogólnie to słoń jest gotowe już i po prostu zapraszam do zasubskrybowania i czekajcie na dalsze pytanka. Pa!